Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zdemontować i zamontować gaźnik w agregacie prądotwórczym. Agregat, którym się posłużę, jest to chiński agregat, taki z marketu, ale tak naprawdę nie ma żadnej różnicy, czy użyjemy takiego, czy będziemy wymieniać gaźnik w jakimś markowym agregacie. Zasada jest taka sama i wygląda to bardzo, bardzo podobnie. Przede wszystkim musimy sobie wypiąć fajkę ze świecy. To oczywiście dla naszego gdzieś tam bezpieczeństwa i każde prace, które wykonujemy przy maszynie spalinowej, trzeba sobie tą fajkę ze świecy zdjąć. Drugą rzeczą, jaką należy wykonać w przypadku demontażu gaźnika, jest na pewno zakręcenie kranika dopływu paliwa, ponieważ po rozpięciu byśmy mieli wyciek i wszystko byłoby zalane paliwem. Jeżeli te dwie rzeczy mamy zrobione, przystępujemy do demontażu gaźnika. Zaczynamy od rozpięcia spinek na obudowie filtra powietrza. Obudowę sobie odkładamy. Odkładamy drugą część obudowy z filtrem. I teraz mamy tak. Tutaj mamy dwie śruby, które trzymają gaźnik do silnika i tu od tyłu mamy jedną śrubę, która trzyma tą obudowę. Wypniemy sobie jeszcze wężyk z odmy. Tu on jest z góry, więc musimy go sobie wypiąć. Obydwie nakrętki oraz tylna śrubka jest na klucz dziesiątkę. Najlepiej będzie, jak użyjemy sobie małej grzechotki. Odkręcamy jedną nakrętkę, odkręcamy drugą nakrętkę i z tyłu mamy jeszcze śrubkę, która usztywnia nam obudowę do takiego ucha.
I teraz delikatnie wysuwamy do przodu obudowę. Jak widać, gaźnik mamy już na wierzchu. Sprawdzamy jeszcze raz, czy na pewno mamy zakręcony kranik. Wypinamy wężyk paliwowy. Odkładamy go sobie na bok. I teraz tak, wysuwamy sobie powolutku do przodu gaźnik. Tutaj mamy jedną uszczelkę, która jest między obudową a gaźnikiem. I teraz tutaj z tyłu mamy jeszcze dwa cięgna, które mamy, które nam wchodzą do gaźnika. I teraz tak, to jedno cięgno musimy sobie przepustnicę przyblokować i wyciągamy je normalnie do góry. O, a drugiej zawsze przy cięgnie jeszcze jest sprężynka i tą sprężynkę, ona przechodzi przez taką dziurkę, też sobie wyciągamy. Jeżeli to już mamy wyciągnięte, wysuwamy gaźnik do przodu i jak widać mamy już go zdemontowanego. Ja akurat mam go już pusty, bez paliwa, bo wcześniej już, że tak powiem, wykonywałem przy nim pracę. Jeżeli byście wykonywali to na agregacie, który jest zalany paliwem, może gdzieś Wam tutaj delikatnie troszkę paliwa pocieknąć. Tutaj mamy jeszcze drugą uszczelkę, która jest między gaźnikiem a obudową przed silnikiem. No tu akurat ta pierwsza już nam się przykleiła do gaźnika, druga została akurat na obudowie, ale też czasami się zdarza, że przyczepia się tu do tyłu gaźnika. Montujemy w odwrotnej kolejności. Wsadzamy sobie gaźnik, wsadzamy sobie cięgno, wsadzamy sobie tu w dziurkę cięgno sprężynkowe, dosuwamy gaźnik do końca, wpinamy sobie przewód paliwowy. One też są blokowane jakimś cybantem albo taką sprzączką. Ja tu akurat na potrzeby filmu tego nie mam, ale to tylko instruktażowo. Wsadzamy sobie tą pierwszą obudowę, wsadzamy sobie od razu za pamięci tutaj wężyk z odmy. Nakręcamy delikatnie jedną nakrętkę, drugą nakrętkę.
Nie dokręcamy na razie nic na maksa, sobie tylko chwytamy. O, akurat mi śrubka poleć spadła. Chwytamy sobie tą śrubkę z tyłu, bo ona też tutaj jest ważna i sztywnia. Łatwo sobie chwycić, żebyśmy wszystko mieli, żeby nam wszystko podpasowało. Dokręcamy sobie tylną śrubkę. Wszystko zrobimy szczuciem, delikatnie. Jedna nakrętka dokręcona, druga. O, obudowa z filtrem. Zdarza się też, że sobie ten filtr wyciągniemy, że ta obudowa jest też do tamtej obudowy z tyłu przyczepiona tutaj czterema śrubkami. Zależy to od modelu. Akurat w tym modelu tego nie ma. Zewnętrzną obudowę sobie wsadzamy, zapinamy dwie sprzączki i tak naprawdę tyle. Łatwo, szybko i przyjemnie. Dwie zapinki czy śrubki, wężyk i tak wygląda demontaż i montaż gaźnika w chińskim agregacie prądotwórczym. Dziś to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do kliknięcia w dzwoneczek. Zawsze będziecie na bieżąco z nowymi filmami. Przypominam, premiery wtorek, sobota, godzina 10. W tym filmie to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam.